Idziemy właśnie z trenerem Dawidem na trening ukrytym korytarzem. I wchodzimy na basen. Trener Kajetan Załuski robi jeszcze trochę snapów i możemy zaczynać. Sami się przyłapaliśmy przy stoliku trenerskim, ale to nie szkodzi, ponieważ to Kajetan objaśnia rozgrzewkę.
Zawodnicy właśnie próbują popłynąć kraulem do tyłu. I hop. Tak sobie siedzimy tutaj z Dawidem i wspominamy stare czasy, patrzymy na warunki, jakie teraz są na basenie, jakie zawodnicy młodzi mają, pływając cały czas na krytych basenach. I na pewno dzięki temu mają wszyscy zawodnicy teraz lepsze czasy, lepsze wyniki, ponieważ mają cały czas warunki atmosferyczne jednakowe, można po prostu konkretnie trenować. Nawet masz jakieś wspomnienia dobre albo złe z pływania na basenie otwartym, jak byłeś młodszy?
Największym problemem były warunki pogodowe, na które nie dało się wpłynąć i w momencie, kiedy był deszcz, ulewa, burza, trzeba było odwoływać, tak, albo odwołać trening, albo po prostu kontynuować w zależności od trenera.
Grad był jeszcze. Czasami jak burza była gdzieś w tle, to zawodnicy mieli nadzieję, że ona przyjdzie i wyjdziemy z wody. Czasami to przechodziło bokiem. Takie rzeczy też były.
Już po pierwszym treningu, na którym zawodnicy wykazywali się inwencją twórczą i pomagali nam dobrać ćwiczenia. A w międzyczasie pogoda się doskonale poprawiła. Z tyłu nawet widać troszkę pięknego nieba.
Idziemy sobie z szefem na rozgrzewkę.
Zawodnicy celują, żeby wstać po minucie, równo po minucie. Zobaczymy, jakie mają wyczucie. Mateusz 10 sekund za szybko.
Jeżeli chcecie pokrowca na telefon Silesia Swimming Center, piszcie kajetanzałuski@gmail.com. Dzień dobry.
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Mamę i tatę.
Babcię, dziadka, mamę, tatę, brata i psa. <laughs> Mamę, tatę, kota. Siostrę też. Psa, siostrę, mamę i tatę.
A teraz pokażę wam sztuczkę. Co? Jeszcze?